Cześć, tu Drewniak i Monika.
Ja jestem Miłosz Drewniak.
A ja Monika Siembida.
Dzisiaj zajmiemy się drugim zadaniem modułu Mówienie, czyli monologiem.
Być albo nie być, ty jesteś jak zdrowie. Ile cię cenić trzeba, ten tylko się dowie, gdy Hamlet książę duński przyjedzie na krowie.
Jeżeli jeszcze nie oglądaliście naszych filmów dotyczących modułu Mówienie, koniecznie musicie to nadrobić. W naszych zbiorach znajdziecie następujące filmy. Mówienie na egzaminie B1. Jak opisać fotografię i 4 przykładowe opisy fotografii. Drugi etap części mówienia, jak już wspomniał Miłosz, to monolog. W monologu musicie się wypowiedzieć na podany temat.
Tematy są różne i najczęściej korespondują z tematami dłuższych tekstów z modułu Pisanie, takimi jak recenzja, esej, opowiadanie, charakterystyka itd. Dlatego prowadząc kursy przygotowujące do egzaminu, zawsze uczymy realizacji tego typu zadań w kontekście pisania i właśnie mówienia. W setce na mówienie autorstwa Moniki i Jolanty Kiełbas zostało wyróżnionych 7 różnych typów monologów i kierując się właśnie tym podziałem, dzisiaj o nich opowiemy.
Pierwszy typ jest najbardziej ogólny. To wypowiedź na temat zainteresowań, marzeń, upodobań. Mogą się pojawić takie tematy jak: proszę opowiedzieć o swoim hobby, sport i ja. Proszę wypowiedzieć się na ten temat. Jak sobie pani, pan wyobraża swoje życie za 20 lat? Czego nauczyła się pani, czego nauczył się pan w swojej pierwszej pracy? Ja się zawsze śmieję, że to takie pytania z pierwszej randki albo z rozmowy kwalifikacyjnej. Opowiadamy o sobie, o własnych doświadczeniach. Prezentujemy siebie. Jest to najłatwiejszy typ monologu.
Drugi typ monologu to streszczenie wraz z krótkim komentarzem. Te zadania mogą przypominać Wam pisanie recenzji i realizacja rzeczywiście jest podobna. Przykładowe tematy to: proszę opowiedzieć o filmie, który ostatnio Pani oglądała, który ostatnio Pan oglądał. Czy podobał się Pani? Czy podobał się Panu? O czym ostatnio Pani czytała? O czym ostatnio Pan czytał? Artykuł. Proszę go streścić i wyrazić swoją opinię na jego temat.
Trzeci typ monologu będzie przypominał opowiadanie albo sprawozdanie. Będziemy musieli wykazać się znajomością czasu przeszłego, bo będziemy opowiadali o wydarzeniach, które miały miejsce w przeszłości. Proszę zrelacjonować wydarzenie, w którym ostatnio brała Pani udział, w którym ostatnio brał Pan udział. Proszę opowiedzieć zabawną, wakacyjną historię ze swojego życia.
Przechodzimy do czwartego typu monologu, który jest opisem albo zawiera elementy opisu. No i przykładowe tematy to: proszę opowiedzieć o miejscu, w którym pani mieszka, w którym pan mieszka. Proszę opowiedzieć o miejscu, z którego pani pochodzi, z którego pan pochodzi. Proszę opisać dom swoich marzeń. Proszę opisać najpiękniejszy prezent, jaki pani dostała, jaki pan dostał.
Kolejny typ monologu to charakterystyka. Oto przykładowe tematy. Kim jest najważniejsza osoba w Pani, Pana życiu? Jaka ona jest? Proszę opowiedzieć o swojej pierwszej nauczycielce języka polskiego, o swoim pierwszym nauczycielu języka polskiego. Jaka ona była, jaki on był. Jaki jest Pani szef, jaki jest Pana szef? Proszę go scharakteryzować. Proszę scharakteryzować wybranego członka rodziny.
W przedostatnim monologu będziemy przedstawiali naszą opinię na określony temat, czyli będziemy realizowali zadanie podobne do eseju szkolnego. Oto przykładowe tematy. Czy w centrach miast poruszanie się samochodem powinno być zabronione? Co pani myśli, co pan myśli na ten temat? Dieta wegetariańska to przepis na długie i zdrowe życie. Czy zgadza się pani z tą opinią? Czy zgadza się pan z tą opinią? Sport to zdrowie. Proszę wypowiedzieć się na ten temat. Wieczór z książką czy na imprezie? Co pani wybiera, co pan wybiera i dlaczego?
No i przechodzimy do ostatniego typu monologu, czyli rozważania na temat wad i zalet. Przykładowe tematy. Nauka języka obcego przez internet. Jakie są wady, a jakie zalety? Proszę podać plusy i minusy pracy zdalnej. Jakie są wady i zalety mieszkania w dużym mieście?
To jest moja połowa stołu. Jak widzicie, tematów jest wiele. Wszystkie jednak tematy na poziomie B1 są dosyć łatwe, dlatego że odwołują się do waszych osobistych doświadczeń, a nie do wiedzy o świecie. Nikt nie będzie was pytał o datę bitwy pod Grunwaldem, ani o nazwisko aktora, który zagrał w filmie, o którym właśnie opowiadacie. Wystarczy więc rzetelnie przygotować się do egzaminu. Po pierwsze, co oczywiste, językowo, a po drugie, po prostu strategicznie, czyli na przykład wiedzieć, jak wygląda struktura egzaminu, jak optymalnie robić notatki przed egzaminem ustnym itd. Pomówmy teraz o tym, jakich błędów powinniście się wystrzegać podczas monologu.
Pominięcie wstępu i przejście od razu do rzeczy, albo ucięcie swojej wypowiedzi bez wcześniejszego jej podsumowania. Pamiętajcie, chaos jest największym wrogiem wypowiedzi ustnej i pisemnej podczas egzaminu B1. Wystrzegajcie się chaosu i pamiętajcie, że wasza wypowiedź powinna mieć trójdzielną kompozycję. Co to znaczy? Powinna składać się ze wstępu, w którym przybliżycie temat, rozwinięcia, w którym go zrealizujecie i zakończenia, w którym to wszystko podsumujecie. Dobry monolog to taki, w którym egzaminator wie, że zdający skończył mówić. Często na egzaminie jest tak, że zdający nagle urywa swoją wypowiedź. No i egzaminator musi się domyślać, czy może się po prostu zaciął, czy powiedział już wszystko, co miał do powiedzenia. Zatem egzaminatorzy nie powinni wnioskować zakończenia monologu na podstawie niezręcznej ciszy, która nagle zapadła w sali, a z kompozycji wypowiedzi zdającego. Wystarczy jedno zwykłe podsumowując i zdanie zbierające wcześniej przytoczone argumenty.
Powinniście też uważać na błędy stylu. Monolog to nie jest rozmowa z egzaminatorem, dlatego nie ma potrzeby, żebyście zwracali się do niego bezpośrednio. Ilustrujemy to przykładem. Temat. Sport to zdrowie. Proszę wypowiedzieć się na ten temat. Zdający mówi: jeśli chcesz żyć zdrowo, powinieneś uprawiać sport. Albo: jeśli chcecie żyć zdrowo, powinniście uprawiać sport. Albo: jeśli chce pani żyć zdrowo, jeśli chce pan żyć zdrowo, powinna pani uprawiać sport, powinien pan uprawiać sport. Zdający natomiast powinien powiedzieć: jeśli chcemy żyć zdrowo, powinniśmy uprawiać sport. Albo żeby żyć zdrowo, powinno się uprawiać sport, albo należy uprawiać sport i tak dalej. Czyli nie mówimy do egzaminatorów bezpośrednio, tylko używamy bardziej generalnych, bardziej bezosobowych form.
Na egzaminie zdarza się Wam mówić: nie wiem, co powiedzieć. Nie mam hobby. Nie mam szefa, nie mogę go scharakteryzować. Nie mówcie tego. Spróbujcie wybrnąć z każdego tematu. Da się. Jeśli nie macie hobby, bo cały dzień pracujecie, powiedzcie, że praca jest waszym hobby i opowiedzcie o swojej pracy.
Jeżeli natomiast nie pracujecie, bo wychowujecie dzieci i zajmujecie się gospodarstwem domowym, a wylosowaliście charakterystykę szefa, to powiedzcie, że sami sobie jesteście szefem i scharakteryzujcie ta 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 tam siebie po prostu. Możecie też powiedzieć, że teraz nie macie szefa, ale przed założeniem rodziny pracowaliście w miejscu X i scharakteryzować tego swojego byłego szefa. Na każdy temat da się coś powiedzieć i z każdego tematu da się wybrnąć. Dlatego ćwiczcie w domu i przygotowujcie się.
Jak się samodzielnie przygotować do monologu? Możecie skorzystać z zaprezentowanych przez nas tematów. Spróbujcie stworzyć sobie plan wypowiedzi, rozpisać go, a potem nagrywajcie się na przykład na dyktafonie albo na kamerze. Pamiętajcie, że praktyka czyni mistrza. Na początku będzie Wam trudniej, no ale z czasem będzie coraz lepiej.
Ale jeśli chcecie więcej i więcej, więcej przykładowych monologów, więcej przykładowych zdjęć, więcej tematów dialogów, zapoznajcie się z setką na mówienie. Tam znajdziecie 100 przykładowych arkuszy z modułu Mówienie, teorię i przykładową realizację zadań.
Nie, no to niemożliwe.
Nie ma takich rzeczy.
Zapraszamy Was do śledzenia naszego kanału. W najbliższym czasie opublikujemy 7 przykładowych realizacji monologu po jednym filmie na każdy typ monologu, który tutaj dzisiaj zaprezentowaliśmy. Polubcie nas na Facebooku, skomentujcie ten film i trzymajcie się. Cześć!
Pa, pa!